Dzisiaj jedna z najbardziej szokujących scen na kartach Ewangelii. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Robimy sobie postanowienie na pierwszy tydzień Wielkiego Postu. Oczywiście trwamy, moi drodzy, w tym wielkopostnym postanowieniu, ale wiemy, że nasza metoda postanowień to metoda małych kroków. Najlepiej postanowienia tygodniowe. I oczywiście mamy na uwadze cały Wielki Post, 6 tygodni, ale my się koncentrujemy na małych etapach, na małych odcinkach i im chcemy być wierni. I niech taki będzie ten pierwszy tydzień Wielkiego Postu. Wierny Słowu Bożemu, wierny uczcie przed śniadaniem, wieczornikowi, a także zapraszaniu innych do Bożego Słowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, proszę Cię o łaskę jak najlepszego przeżywania czasu Wielkiego Postu. Niech to będzie dla mnie czas duchowej odnowy, duchowej przemiany, nawrócenia, czyli jeszcze gorliwszego zwrócenia się w Twoją stronę, w stronę Twoich przykazań, Ewangelii, w stronę zbawienia. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo, które dla mnie przygotowałeś na dzisiaj, na ten tydzień, za wszystkie rady, za wszelkie wskazówki. Chcę za nimi iść. O to proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, pierwsza niedziela Wielkiego Postu, rok C. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus, pełen Ducha Świętego, powrócił z nad Jordanu i 40 dni przebywał w duchu na pustyni, gdzie był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby się stał chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas wyprowadził go w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł diabeł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, Bo mnie są poddane i mogę je odstąpić komu chcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zaprowadził go też do Jerozolimy, postawił na narożniku świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dokończył całego kuszenia, odszedł od niego aż do czasu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiejsza Ewangelia zawiera w sobie szokującą scenę, bo po pierwsze stworzenie, anioł, szatan, on chce równać się, chce zmagać się ze swoim Stwórcą, Synem Bożym, ze Słowem, przez które wszystko się stało. I druga sprawa, metoda, jaką posługuje się ten anioł, upadły anioł. Moi drodzy, to jest naprawdę szokujące. On cytuje Pismo Święte. On cytuje Psalm 91. Posługuje się Starym Testamentem, bo powiedział: aniołom swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Jak to szatan do walki z Panem Jezusem posługuje się cytatami z Pisma Świętego? Tak. Tak jest napisane w dzisiejszej Ewangelii. Czego nas to uczy? Że niekiedy szatan, posługując się różnymi osobami, może manipulować Słowem Bożym. Dlatego tak bardzo bądźmy ostrożni, kogo słuchamy w internecie, czyich książek, jakie książki czytamy. Czasami, moi drodzy, są naprawdę różne sekty, różni głosiciele, którzy mówią pięknie, tak to wszystko fajnie się zgrywa, ale moi drodzy, to nie jest to. Patrzmy, czy jest nad tym piecza Kościoła katolickiego, czyli Chrystusowego. Jeżeli nie, uciekajmy jak najdalej. Zostawmy to, usuwajmy takie, moi drodzy, broszurki, książeczki. Nie. Takie rzeczy najlepiej spalić. Takie rzeczy najlepiej spalić.
Szukajmy tych miejsc dotyczących Słowa Bożego, przy których będziemy czuć się bezpiecznie co do wzrostu naszej wiary. Czyli tam, gdzie jest zgoda, gdzie jest piecza Kościoła Chrystusowego. Tam, gdzie mamy osobę, co do której jesteśmy pewni. Warto sobie sprawdzić w internecie albo poprosić kogoś, czy ten, czy tamta osoba, czy faktycznie mają zgodę na głoszenie, czy to jest tylko wygłaszanie prywatnych opinii, czy to jest sekciarstwo, wyrywkowe traktowanie Pisma Świętego i manipulacja Słowem Bożym. Czy to nie jest to, co się wydarzyło w dzisiejszej Ewangelii, że posługując się fragmentami z Pisma Świętego, szatan walczy z Chrystusem. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Że walczy z Chrystusem, który jest obecny w swoim Kościele. Bądźmy na to uwrażliwieni. I to, co jest ważne, tutaj na uczcie przed śniadaniem i na wieczorniku możesz czuć się bezpiecznie. Co do Bożego Słowa, co do Ewangelii, co do modlitwy, co do błogosławieństwa. Nad tym wszystkim jest piecza Kościoła, bo ja też poddaję się do dyspozycji moim przełożonym. I w tym wszystkim ufam, że jest obecny Duch Święty i Jego prowadzenie. Dlatego dobrze, że tutaj jesteś i bądź nadal. Niech odpowiedzią na to słowo będzie Twój komentarz. Dobry Boże, prowadź mnie. Dobry Boże, prowadź mnie. Zostaw kciuka w górę. Niech ten filmik dzięki Twojej aktywności, jedno kliknięcie, dotrze do jak największej ilości osób. Drugie kliknięcie to udostępnij i jak możesz, to też zaproś tutaj innych i na wieczornik. Na dobrą, błogosławioną pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Niech Cię hojnie błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.